Nominacje do Złotych Globów dwa tysiące dwudziestego trzeciego Polskie akcenty, pełna lista nominowanych. Poznaliśmy właśnie nominacje do Golden Globes Awards, czyli Złotych Globów. Te prestiżowe nagrody Hollywoodzkiego Stowarzyszenia Prasy Zagranicznej zostaną wręczone po raz osiemdziesiąty. Z tej okazji ceremonia będzie transmitowana na żywo w N B C i Peacock. Czy wśród nominowanych są Polacy? W zasadzie można tak powiedzieć. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku gala odbędzie się dziesiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i będzie ją można oglądać za pośrednictwem platformy Peacock. Gospodarzem ceremonii został Jerrod Carmichael. Nie jest zaskoczeniem, że wśród seriali triumfowały dwa największe przeboje dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dwukropek T H E Crown i Biały Lotos. W tym pierwszym w rolę księżnej Diany wcieliła się aktorka polskiego pochodzenia Elizabeth Debicki. Najwięcej nominacji w kategoriach filmowych zebrali Fabelmanowie w reżyserii Stevena Spielberga. Co też nie jest dla nikogo niespodzianka, bo film zbiera rewelacyjne recenzje. Autorem zdjęć do tego wzruszającego dzieła jest nasz operator, Janusz Kamiński. Przyjaciel i wieloletni współpracownik Spielberga. Niestety, wśród nominowanych w kategorii najlepszy film nieanglojęzyczny nie ma filmu z Polski. Jeff Bridges, The Old Man. Kevin Costner, Yellowstone. Diego Luna, Andor. Bob Odenkirk, Better Call Saul. Adam Scott, Severance. Taron Egerton, Black Bird. Colin Firth, The Staircase. Andrew Garfield, Under the Banner of Heaven. Evan Peters, Monster, The Jeffrey Dahmer Story. Sebastian Stan, Pam and Tommy. F. Murray Abraham, The White Lotus. Domhnall Gleeson, The Patient. Paul Walter Hauser, Black Bird. Richard Jenkins, Monster, The Jeffrey Dahmer Story. Seth Rogen, Pam and Tommy. Donald Glover, Atlanta. Bill Hader, Barry. Steve Martin, Only Murders in the Building. Martin Short, Only Murders in the Building. Jeremy Allen White, The Bear. Abbott Elementary. Only Murders in the Building. Wednesday. Emma D'Arcy, House of the Dragon. Laura Linney, Ozark. Imelda Staunton, The Crown. Hilary Swank, Alaska Daily. Zendaya, Euphoria. Jennifer Coolidge, The White Lotus. Claire Danes, Fleishman is in Trouble.
Daisy Edgar Jones, Under the Banner of Heaven. Niecy Nash Betts, Monster, The Jeffrey Dahmer Story. Aubrey Plaza, The White Lotus. Elizabeth Debicki, The Crown. Hannah Einbinder, Hacks. Julia Garner, Ozark. Janelle Chamos, Abbott Elementary. Sheryl Ralph, Abbott Elementary. Black Bird. Monster, The Jeffrey Dahmer Story. Pam and Tommy. The Dropout. The White Lotus, Sicile. Guillermo del Toro's Pinocchio. Marcel The Shell with Shoes On. Puss in Boots, The Last Wish. Turning Red. Alexandre Desplat, Guillermo del Toro's Pinocchio. Hildur Guðnadóttir, Women Talking. Justin Hurwitz, Babylon. John Williams, The Fabelmans. Carter Burwell, The Banshees of Inisherin. Carolina, Taylor Swift, Where the Crawdads Sing. Cleopatra, Guillermo del Toro i Roeban Katz, Guillermo del Toro's Pinocchio. Hold My Hand, Lady Gaga and BloodPop, Top Gun, Maverick. Lift Me Up, Tems, Ludwig Göransson, Rihanna and Ryan Coogler, Black Panther, Wakanda Forever. Naatu Naatu, Kala Bhairava, M M Keeravani, Rahul Sipligunj, R R R. R R R, India. All Quiet on the Western Front, Germany. Argentina, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć, Argentina. Close, Belgium. Decision to Leave, South Korea. Todd Field, Tr. Tony Kushner i Steven Spielberg, The Fabelmans. Daniel Kwan, Daniel Scheinert, Everything Everywhere All at Once. The Banshees of Inisherin, Martin McDonagh. Sarah Polley, Women Talking. Brendan Gleeson, The Banshees of Inisherin. Barry Keoghan, The Banshees of Inisherin. Brad Pitt, Babylon. Ke Huy Quan, Everything Everywhere All at Once. Eddie Redmayne, The Good Nurse. Angela Bassett, Black Panther, Wakanda Forever. Kerry Condon, The Banshees of Inisherin. Jamie Lee Curtis, Everything Everywhere All at Once. Dolly Delon, Triangle of Sadness. Carey Mulligan, She Said. Diego Calva, Babylon. Daniel Craig, Glass Onion, A Knives Out Mystery. Adam Driver, White Noise.
Colin Farrell, The Banshees of Inisherin. Ralph Fiennes, The Menu. Lesley Manville, M R S. Harris Goes to Paris. Margot Robbie, Babylon. Anya Taylor-Joy, The Menu. Emma Thompson, Good Luck to Leo Grande. Leigh, Everything Everywhere All at Once. Blanchett, Tar. Olivia Colman, Empire of Light. Viola Davis, The Woman King.